Tak efektownej inauguracji rundy wiosennej drugiej ligi chyba nikt się nie spodziewał.
Wolbrom dzisiaj na czarno. A jeżeli chodzi o sędziów, to sędzią głównym dzisiejszego
Piłkarze Wigier pokonali na własnym boisku Przebój Wolbrom aż cztery do jednego. Suwalczanie rozstrzygnęli losy tego spotkania już w pierwszej połowie. Wynik meczu mógł otworzyć w dwunastej minucie nowy nabytek biało-niebieskich Grażwydas Mikulenas, ale w doskonałej sytuacji trafił w słupek.
strzelał Grażwydas Mikulenas.
Miki nie dał za wygraną i w dwudziestej pierwszej minucie zdobył swoją pierwszą ligową bramkę w barwach Wigier. Mimo asysty obrońców strzałem w drugi róg nie dał szans Maciejowi Palczewskiemu.
I jest pierwsza bramka dla drużyny Wigier, dwudziesta pierwsza minuta spotkania. Strzelcem gola zawodnik z numerem osiemnastym, Grażwydas Mikulenas.
Obrońcy Przeboju nie wyciągnęli wniosków po stracie pierwszego gola i za dwanaście minut Litwin podwyższył prowadzenie. Spory udział przy tej bramce miał Maciej Makuszewski, który przebiegł z piłką kilkadziesiąt metrów i precyzyjnie podał do Mikulenasa.
trzydziesta czwarta minuta spotkania, Wigry Suwałki prze...
Gdy wszyscy czekali na ostatni gwizdek sędziego w pierwszej połowie, Wigry dobiły jeszcze rywala. Jakub Kowalski ograł obrońcę Przeboju i zagrał do wybiegającego na czystą pozycję Rafała Sadowskiego, a ten strzałem w krótki róg zdobył swojego pierwszego gola w barwach Wigier na drugoligowych boiskach.
czterdziesta piąta minuta spotkania i mamy kolejną bramkę dla suwalskich Wigier, Wigry Suwałki.
Początek drugiej połowy był równie obiecujący. W czterdziestej dziewiątej minucie Sebastian Świerzbiński przedłużył dośrodkowanie z rzutu rożnego Kowalskiego i strzelił swojego szóstego gola w lidze, zrównując się liczbą bramek z Danielem Ołowniukiem, do tej pory najskuteczniejszym piłkarzem Wigier. Wydawało się, że Wigry odniosą bardzo wysokie zwycięstwo, ale suwalczanie spuścili z tonu, choć mieli jeszcze kilka dogodnych okazji do zdobycia gola. Sam Mikulenas mógł popisać się hat-trickiem, ale najpierw nie zdołał opanować piłki, a kilka minut później strzałem głową minimalnie chybił. Goście mimo niekorzystnego wyniku ambitnie grali do końca i zdołali strzelić honorowego gola. Tomasz Jarosz wykorzystał błąd suwalskiej obrony i w sytuacji sam na sam nie dał szans Karolowi Salikowi. Tylko na tyle było stać młody zespół z Wolbromia, któremu i tak należą się brawa za otwartą grę i dobre widowisko.
My płacimy młodością i tutaj niektórzy zawodnicy jeszcze, mimo że zadania taktyczne mieliśmy rozdzielone, wiedzieliśmy co i jak, to no niestety no nie udało nam się dzisiaj. Ale tak jak mówię, ja jestem dobrej myśli, bo zespół przede wszystkim chce grać piłkę, walczy.
Trener Przeboju stwierdził, że jego drużyna przegrała przede wszystkim z Grażwydasem Mikulenasem. Sam Litwin był daleki od takiego stwierdzenia.
Cała drużyna zagrała bardzo dobrze, ambitnie i zasługa tej nie tylko moja, że udało się mi strzelić te dwie bramki, ale całego zespołu, który dostałem do dokładnej piłki i po prostu zrobiłem to, co należało do mnie.
Trener Zbigniew Kaczmarek nie krył radości po efektownej inauguracji, ale podkreślił, że zwycięstwo nie było takie łatwe, jak pokazuje wynik.
Mecz na, nam się ładnie tutaj ułożył. Wyszliśmy na, na dosyć wysokie i pewne prowadzenie, ale, ale do końca po prostu musieliśmy się mieć na baczności, bo zespół przebo-, Przeboju był cały czas po prostu rywalem, który chciał jakby zmniejszyć rozmiary porażki i grał bardzo ambitnie do dziewięćdziesiątej minuty.
Za tydzień Wigry czeka dużo trudniejszy sprawdzian. Suwalczanie zagrają na wyjeździe z kolejarzem Stróży, który jest w czubie tabeli i myśli o awansie do pierwszej ligi. Zadanie będzie o tyle utrudnione, że biało-niebiescy zagrają bez swojego kapitana Marcina Rogozińskiego, który musi pauzować za siedem żółtych kartek.
R and P New Media.